Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Grim Dawn. Wybaczcie, że będzie dzisiaj bez kamerki, ale <laughs> taka śmiechowa sytuacja wyszła, bo w sumie... Znaczy kamerka miała być normalnie, ale... Czekajcie, gdzie my w ogóle musimy iść? My musimy iść tutaj. Ale moi drodzy, tak, tak śmiechowo wyszło, że bardzo dziwnie mi dzisiaj jakoś światło pada w pokoju. <laughs> Ta rzeź wygląda na jeszcze świeżą. O shit. Szkoda, że nie widzę, bo mi zasłaniają cholerne drzewa. Aha, koń tutaj nie żyje. Trochę przykry widok. No, ale co ja chciałem powiedzieć? Aha, o tej kamerce, że ogólnie kamerka działa normalnie i wszystko tam, prawda, chciałem nagrywać, to, tak jak przystało. <laughs> Ale problem w tym, że właśnie jakoś strasznie dziwnie u mnie pada światło w pokoju, wiecie, jestem otoczony takim boskim promieniem i tak dalej. I wygląda to strasznie śmiesznie, więc stwierdziłem, że <laughs> kamerki nie będzie dzisiaj. E, właśnie, właśnie przez ten taki jakiś boski, dziwny promień. Mówię, wygląda, jakbym był jakiś oświecony. <laughs> Nie, wyglądało to naprawdę komicznie i stwierdziłem, że po prostu nie będę kamerki nagrywał, bo <laughs> byście się tylko na tą kamerkę patrzyli cały czas i byście ze mnie kiśli. Także, także... Ki, ki, nie, kisnęli, przepraszam, kisnęli, także no... Także stwierdziłem, że nie ma <laughs> sensu z tą kamerką po prostu. Ale dobra, moi drodzy, także to tyle info o kamerce, ruszajmy dalej. Stalowe karwasze, kamasze. W sumie fajniejsze, wezmę sobie. Wow, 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 ale skoszeni. Kurde, cały czas nie mogę znaleźć jakiejś lepszej broni, no. Ciągle mi jakieś, kurde, gorsze zapodają. Jakiś szczepiec, ale to gorsze. Dobra, pokaż mi te kamasze, karwasze, czy jakkolwiek to się nazywa, kamasze. Dobra, siedemdziesiąt sześć pancerza, będzie więcej zawsze. Dziękuję bardzo. Eee, b, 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 b. Chyba kamerę obróciłem przypadkiem, no, tak minimalnie. Eee, dobra, widzę, że tu mamy wejście do jakiejś jaskini. Zaraz się tam udamy. W sumie może ja wrócę do nagrywania bez kamerki, nie wiem, w sumie... Napiszcie, co sądzicie, czy, czy wolicie kamerkę, czy nie, bo w sumie chyba, chyba, chyba się od was nie dowiedziałem do tej pory, czy, czy <laughs> wolicie kamerkę, czy nie. A tu mamy jakieś zadanko, o kim ty jesteś? Zagubiony powóz od Graves. Więzień woła o pomoc, o cholera. Dobra, to zaraz z tym więźniem pogadamy. Tylko rozprawmy się z tymi przeciwnikami jeszcze. Siema. Wielkie nieba, w końcu ktoś przyszedł. Te gady zaatakowały mój powóz i zabiły moich strażników. Myślę, że jedynym powodem, dla którego mnie zostawiły żywego, jest to, że mogą mnie zjeść świeżego później. A to dranie. E, jestem z diabelskiej przełęczy, mogę ci pomóc tam wrócić. A to co to jest tak zacne? <laughs> O nie, to będzie chamskie. Nie oszukujmy się, spójrz na tę krew, nie będę w stanie się stąd wydostać. Oczywiście doceniam twój pomysł, ale może lepiej będzie, jak po prostu zakończymy to szybko. E, prawdopodobnie ci się to nie spodoba, ale mogę otworzyć dla ciebie szczelinę. Ostatnia rzecz, jakiej bym chciał, to gdyby moje nogi zostały po tej stronie, a reszta, nie, a reszta mnie wróciła, ale zdaje się, że nie ma żadnych alternatyw. Racja, wyślij mnie w takim razie. Dobra. Okej, okay, także wysłaliśmy kolesia. Podejrzewam, że y, później sobie, tak, porozmawiam w diabelskiej przełęczy. Dobra, to na razie nie.
Okej, znaleźliśmy niewiele gorszą broń, to może świadczyć o tym, że niedługo może znajdziemy jakąś lepszą broń. Byłoby w sumie fajnie. Dobra, mamy jaskinię, także wejdźmy. Tu, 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 tu. Zawsze jak wchodzimy do jaskini mówię tu, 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 nie wiem czemu, jakoś taki odruch mam. <laughs> Dobra. Jak tam mapeczka? No mapeczka dosyć spora, także ta jaskinia chyba będzie w miarę duża, co mi się w sumie, w sumie podoba. Łowca, nie, władca plagi, jakiś bosik taki mały, dobra. To klepiemy, klepiemy dziada. Wow, a tu dwóch jest! O ja pierdzielę. Niedobrze, niedobrze. A ten mnie zamroził w ogóle, a nie, on ma pioruny, przepraszam. Nie zamroził mnie, tylko mnie spiorunował niczym Zeus. Albo ktoś taki. Dobra, ale okej. Rozwalony. Podnośmy sobie te rzeczy. I gorsze. Ale dobra, będzie na sprzedaż. A tu jeszcze mamy jakiś lód od niego. Tu, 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 tu. Łe! Potworki. W ogóle, moi drodzy, w dzień, kiedy to oglądacie, czyli to w poniedziałek, no ja to wrzucę w poniedziałek, yy, będę w szpitalu. <laughs> Tak. Yy, niestety, niestety wyszła taka sytuacja, że muszę jechać do szpitala. I właśnie w dzień, kiedy to będziecie oglądać, ja będę w szpitalu siedział. Także będzie trochę śmiesznie. Znaczy, w sumie powiem wam tak, yy, w sumie chyba nie opowiadałem o tym, ale pojawiły się jakieś takie dziwne, takie jakby guzy na plecach, nie wiem jak to w sumie takie kulki, nie wiem nawet jak to opisać wam. Musielibyście to zobaczyć. No i pojawiło się coś takiego, byłem u lekarza i mój dermatolog powiedział, że on nie ma pojęcia co to jest, no i muszę pojechać do szpitala na badania jakieś tam, żeby oni stwierdzili co to jest. Także jutro jadę na taką y, wstępną, powiedzmy, konsultację. Lekarz ma to obejrzeć i stwierdzić, czy to wymaga dalszego badania, czy on będzie wiedział co to jest. Miejmy nadzieję, że to nic takiego. No zobaczymy. To tak wam tylko chciałem powiedzieć, że możliwe, że moi drodzy, może być taka sytuacja, ale nie jestem pewien, ale może być taka sytuacja, że faktycznie e, ja do tego szpitala trafię na dłużej w jakiś dzień. Kurde, babcia do mnie dzwoni. Babciu, słuchaj, ja nie mogę teraz z tobą <laughs> gadać. Powiedziałbym jej to telepatycznie, ale nie mogę. Telefonu na nagraniu nie będę odbierał. Także babciu, sorry, musisz trochę poczekać. Pozdrawiamy babcię. <laughs> Pewnie nigdy tego nie obejrzę, ale pozdrawiamy babcię. Dobra, no także, e, moi drodzy, może wystąpić taka sytuacja w pewnym momencie, że po prostu e, ja do tego szpitala, jeśli, jeśli tam trafię faktycznie, a ktoś mi napisał, trudno, później przeczytam. Yy, może być taka sytuacja, że ja do tego szpitala faktycznie trafię na dłużej, bo po tej wstępnej konsultacji lekarz może stwierdzić, że słuchaj, to wymaga badań. Yy, więc yy, jeśli tak będzie, to prawdopodobnie, nie wiem kiedy, bo, bo ja chyba termin będę musiał sobie sam wybrać, czy oni mi dadzą termin, nie wiem. Yy, ale tak czy siak yy, nie wiem, kiedy taka sytuacja może wystąpić, ale może i możliwe, że ja w tym szpitalu będę siedział cały tydzień aż. Yy, więc może być taka właśnie sytuacja, że moi drodzy, na kanale nie będzie żadnych materiałów przez cały tydzień. Nie wiem kiedy to się stanie, nie wiem czy w ogóle się stanie, ale jest taka szansa na to, więc to tak powiedzmy wstępnie ostrzegam, że, że, że może wystąpić taka sytuacja, że mnie właśnie dłużej trochę na YouTubie nie będzie.
Nie wiem, czy to mało prawdopodobne, czy dużo prawdopodobne. Nie wiem, nie... Ja pierdzielę, ją ma życia! O cholera jasna. Trochę dużo. Czekajcie, może tym przydupasem się napię. O ja pierdzielę, ale mnie tyra, ale mnie tyra, chłop, co jest? Na szczęście mam jeszcze czterdzieści eliksirów. Nie, czekajcie. Zróbmy to tak, żeby mnie żadne jego przydupasy nie biły. Wow, lak. Żeby mnie żadne jego przydupasy nie biły. Czemu pudło co chwilę? Nie pudłuj, debilu. Bigo, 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 bigo. Jeszcze pół H P, dawaj, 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 dawaj. Dawaj go. Jeszcze, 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 jeszcze. Jest! Awa. Co, mi jedną rację zostawił? Już myślałem. To jakieś zwłoki w ogóle. O ja pierdzielę, ile rzeczy, panie. No, oczywiście gorsze. Karwasze, barabasze. To nic takiego, gorsze, ale będzie na sprzedaż. No i to też takie do dupy. A tu mamy ołtarz. Ulala, znowu rzeczy jakieś. <gasps> Jest lepsza broń w końcu, moi kochani. Nareszcie lepsza broń się trafiła. Super. W końcu będziemy mogli się napierdzielać czymś lepszym. Bo bardzo długo nie mieliśmy jakiejś lepszej broni i to mi się już przestało podobać. Dobra, to fajnie. Także opłacało się tu wejść. Do tej jaskini, jak widzicie. W hack and slashu naprawdę warto wszystko eksplorować. Mm, dobra, to gorsze. W hack and slashu naprawdę warto wszystko eksplorować, no bo dzięki temu zbieramy o wiele lepszy ekwipunek. No i moi drodzy, powiem jeszcze raz, że właśnie to, to z tym szpitalem to mówię takie, powiedzmy, wstępne ostrzeżenie, że może wystąpić taka sytuacja, że faktycznie przez cały tydzień na YouTubie mnie nie będzie. Przez właśnie tą, tą, tą obserwację w szpitalu na dłużej. Dobra, cała jaskinia zwiedzona, także możemy stąd wyjść. Jestem ciekaw, gdzie my właściwie wyjdziemy. Ty, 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 mglisty brzeg. No, czy, no dobra, no wiadomo, że mglisty brzeg, ale gdzie konkretnie? Po drugiej stronie jakby. Dobra. Okej. Dawaj, klepaj dziadów. Bohaterze mój drogi. Alona, Azury. Jakiś wołający tam koleś. Dobra. Hmm. Tak się zastanawiam, czy zwiedzamy tutaj. Nie, dobra, chodź może w lewo, co? Cofnijmy się tam. Bo jednak zaczynałem eksplorację od tej lewej strony. Także myślę, że możemy się tam wrócić. A czekajcie, przecież ja awansa zdobyłem, nie? Moment. Punkciki. Co my tu mamy? Ja bym w ten rytm poszedł, to mi się podoba. Weźmy sobie rytm. E, niech będzie, dobra. Te levele wbijamy też dosyć szybko, więc no, trochę z dystansem do tych punktów podchodzę. A tu my byliśmy już chyba, Ino. Dobra, to idziemy tam. Musimy się jakby wrócić teraz tutaj. O, a ciebie, panie, nie widziałem. Na strzała. Super.
Du, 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 du. Możemy tędy pójść. A, to był ten więzień cały. Eliksir kogo? Palacza? Przeczytałem eliksir palacza, ale nie wiem, czy to, to, nie wiem, czy to to. Gdzie ten eliksir? Hmm. <clears throat> Powiem wam, nie widzę tego eliksiru. Bo coś dostałem, ale nie wiem co. To jest to chyba. Nie. Hmm, hmm, hmm. Dostałem jakiś eliksir, ale nie mam pojęcia jaki. O, budowa ciała. Idziemy budować ciała oczywiście. Robimy wojownika bez inteligencji. To jest, to, to jest tradycja u mnie w takich grach, nie? Ja zawsze robię y, gościa bez inteligencji, który ma po prostu siłę. <laughs> Złom, jakiś kurde kocioł wiedźmy. Nie wiem co w tym kotle. Kociole, kotle. Nie no, kotle się mówi, <laughs> kociole. Ja <clears throat> nie umiem w polski. Dobra. Lećmy z tematem tutaj. Dobra, płonąca krew. No ciekawe w sumie, jakby krew się paliła. <laughs> Jesteście z kategorii e, mrocznego alterego Kamala, nie? Co, co by było, jakby się krew paliła? Dobra. O, coś podniosłem. To jakiś pas... Czemu te pasy mają tak mało pancerza? Diabolo miały więcej. Halo. Co to ma być? Dobra, możemy iść chyba tędy, wydaje mi się. Tu jest jakaś dróżka. Dokładnie. A tam podejrzewam, że zmieni się nam lokacja i to już będziemy mieli chyba Bear Witch, co? Albo i nie? A tam już mamy fabułkę jakąś, czekajcie. Odbijając Bear Witch, dokładnie. Mhm. <clears throat> Dobra. To tam na razie jeszcze nie idźmy. Pozwiedzajmy sobie jeszcze to tutaj. E, ten mglisty brzeg. Bardzo fajna nazwa lokacji swoją drogą. Mglisty brzeg. Taka klimatyczna, prawda? Dobra. Tu widzę, jeszcze trochę nam do zwiedzenia zostało. Jakby połowa lokacji jeszcze. Okej, z tej jaskini wyszliśmy. Tylko wiecie co, ja bym się cofnął? Bo nie było nas tam na początkusiu, początkusiu tam. Tu, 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 tu nas nie było. Tu, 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 o tu właśnie, dobra. Także lecimy sobie w eksplorację odtąd w takim razie. W szkielecie nic nie było. A tu mogę przejść, ale fajne. <clears throat> Co my tu mamy? Owady wielkie. Kurde, wyobraźcie sobie, jakby muchy były takich rozmiarów. Ja bym się bał osobiście. Dobra. Lecimy z nimi. Okej. Okej, to tutaj chyba tyle, w sumie nic tu ciekawego nie ma. Te totemy mnie strasznie zastanawiają, co one symbolizują. Może się kiedyś dowiemy, może nie. Zobaczymy. Dobra, szmaragdzik, budki. Jakie te budki? Do dupy. To nie bierzemy. Tarcza będzie na sprzedaż. Ooo, ale open nogawice. Pokaż mnie to. Fajne, fajne. To jakieś ludzkie zwłoczki oczywiście, czemu nie? Sympatycznie. W zwłokach zawsze ciekawe rzeczy są. <laughs> Przynajmniej w tej grze. To jakiś plecak. Mm. Kapota do dupy, to też do dupy, dobra. To lećmy dalej.
Nie wiem, czemu użyłem skilla na skrzynię, ale dobra. To już, to już, to już moja głupota. <laughs> Hartowany diadem, co to jest? Zakrycie głowy, a diadem, faktycznie, tak, diadem to był jakiś rodzaj, rodzaj hełmu, tylko nie pamiętam jaki. Czekajcie, ja sobie wdzieję, żeby zobaczyć. A czemu nie mogę? Halo? Czemu nie mogę tego ubrać? Duchowość. Diadem to jest chyba takie... Taka korona, ale nie do końca, coś takiego. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale nie pamiętam dokładnie, jak wyglądał diadem. A ten obrazek jest trochę za mały w ekwipunku, żebym zobaczył. Dobra. Ulepszone buty. No i nie podobasz mi się. Dobra, ruszajmy tędy. I tutaj już chyba nic nie ma. No, dokładnie. Dobra. Czyli tutaj zwiedziliśmy już wszystko. Aż ta mapa pięknie wygląda, cała zeksplorowana. Cudownie. Dobra, ruszamy. E, ruszamy do Burrwitch. Nareszcie. Oczekiwałem w końcu na to. Co prawda mamy ten zagubiony powóz jeszcze. Znaczy zgubiony powóz, <laughs> zagubiony powóz. Hmm, strefa budowy, pokaż. Ten most łączył kiedyś White Mire z Burrwitch. Jeśli chciałbyś go przekroczyć, musisz dokonać naprawy. Jeśli nie masz materiałów, możesz spróbować szczęścia w niebezpiecznym szlaku prowadzącym przez zatopione przejście. Aby odnowić ten most, będziesz potrzebował trzech, trzy sztuki złomu i pięć tysięcy żelaznych monet. Trzy złomu i pięć tysięcy monet. Monety mam. Hmm. A tu dalej mamy fabułę. Aha, i mi fabuła każe iść tamtędy, tym zatopionym przejściem, tak? Na to wygląda. Hm. Strasznie mroczne i niebezpieczne przejście, co może pójść nie tak? Dobra, ale zanim się tam udamy, to ja sobie pójdę moją szczelinką kochaną do diabelskiej przełęczy i wiecie co, pogadamy sobie z tym ziomkiem. E, pogadamy sobie z tym ziomeczkiem, z tym, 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 tym Denatem. Znaczy nie, Denatem nie, bo on nie jest martwy. No z tym Gravesem właśnie. <laughs> Dzięki za uratowanie mnie wtedy. Wychodzi na to, że nie każda szczelina oznacza zły biznes. Wystrzeliłem w górę i otworzyłem sklep. Daj mi znać, gdybyś czegoś potrzebował. No i zarąbiliście. trzysta pięćdziesiąt doświadczenia, reputacja we frakcji.
Come see what's left of my wares.
To mi się podoba. Przy okazji, słuchaj, sprzedam ci coś, chłopak. Yy... Dobra, dobra, dobra. Powiem wam tak, z jednej strony... O nie! Sprzedałem mu chyba mikstury. O cholera. Nie, co to jest? Nie wiem, dobra, wezmę sobie to. Wezmę sobie to z powrotem. E, dobra, sprzedajmy całą resztę. Dobra, kurde, wypierdzielę mnie z tym wszystkim, nie chcę tego. I tak pewnie tego nie użyję w tej grze, wydaje mi się. Dobra.
Iron well spent.
Wiecie co, tak z jednej strony kusi mnie, żeby udać tą zalaną przełęczą, to się tak nazywało. Yy...
Got something you need stashed?
Tak, przechowaj mi ten złom. Kusi mnie właśnie, wiecie co, z jednej strony, żeby mm, udać się właśnie tym przejściem, ale z drugiej strony chciałbym też
I'll keep an eye on this.
e, sprawdzić tym mostem, co by się stało. No bo niby tak, fabuła każe mi iść dołem, tą jaskinią, nie? I tak właśnie nie wiem, co zrobić. Czy iść tą jaskinią, czy jednak e, zrobić tak, że a dobra, oszukamy fabułę i pójdziemy sobie, prawda, e, tym mostem. Dobra, wbijamy do jaskini, jolo! <laughs> Co ja się będę pierdzielić? Idziemy przez niebezpieczną, mroczną jaskinię. Uwielbiam takie klimaty. Co się może stać? Dobra. Szczelina zabezpieczona, tylko że to nie jest ta szczelina. No dobra. No ale okej, no. Powiem tak, no póki co nie jest mrocznie, jest nawet sympatycznie. Podoba mi się, bardzo ładnie jest w tej okolicy. Bardzo ładne są te jaskinie w tej grze, muszę przyznać. Dobra. To nie, może chodźmy tędy. Podejrzewam, że ta jaskinia będzie dosyć duża z tego względu, że to jest um, jaskinia fabularna. Także trochę się tu będzie działo i no. Czemu tyle pudeł było? Halo? Co ty tak pudłujesz tyle razy? Mój bohaterze drogi. Chłopie, coś ty zrobił, a on mi przeprasza. Dobra, to... O, co to było? O fuj! Ale się zesrałem tych pająków. <laughs> Naprawdę się wystraszyłem. Kurde, skubany. Nie spodziewałem się ich tutaj. Mam nadzieję, że nie natkniemy się na jakąś królową pająków, byłoby śmiesznie. Mam nadzieję, że jacyś arachnofobicy nie oglądali i nie, do, i nie dostali jakiejś paranoi. <laughs> Spokojnie, ten pająk was nie zje. Dobra. Jakieś szczury, pająki, kurde, nieciekawie, nieciekawie. Mieli rację, że to niebezpie- że to przejście jest takie średnie. No ale dobra, no jak już weszliśmy, to co? No nie będę wychodził w połowie, no. Zacząłem, to dokończę. Nie będę się tam pierdzielił. Kurde, zamrażam. Kurde, zamrażam, przecież wali błyskawicą, kamal, co ty, no. Co to jest? Jakiś odporny sznur. To ma tyle samo pancerza, co mój pas aktualny, zobaczmy. Hmm, I w sumie jest fajniejsze, bo ma odporność na błyskawice, a ja akurat z błyskawic teraz dostaję szoty, więc przyda mi się to. Ja pierdzielę, ile pająków. O cholera. Co wy tu robicie? My tego, bagno. Miał kurde. Dobra. Proszę mi to dawać wszystko. Skąd te pająki się biorą, no? O, co to, co to? Strefa detonacji? What the hell? Aha, no tak, przecież mieliśmy to zdetonować. Wygląda na to, że część z jaskini zatopionego przejścia, chyba część, e, zawaliła się. Możesz oczyścić to zawalisko przy pomocy materiałów wybuchowych. Najlepszym miejscem do ich zdobycia wydają się być stare opuszczone kopalnie rozlokowane wokół starej Arkowi. Hmm, trzech lasek, tak? I tędy będę mógł wtedy przejść. No dobra, czyli trochę tutaj nas czeka jeszcze eksploru.
Hmm, zobaczmy, co jest tutaj. Ja tak często zerkam na tą mapę, bo wiecie, zależy mi na e, zeksplorowaniu tej lokacji w pełni po prostu, nie? Jak każdej zresztą. Nie, cholera, gdzieś utknąłem. Czekajcie. Tędy może przejdziemy. O, tu mam tak, takie, takie poziomy góra i dół. Jest strasznie cicho. Nie podoba mi się to. Jest cicho, mało przeciwników. Taka cisza przed burzą. To jest niedobre. No i nie podobasz mi się. Nie, coś jest nie tak. Jeszcze ta muzyka dziwna. Niedobrze, niedobrze. Dobra, tu nie przejdę, rozumieć. Mhm, mhm. Kurde, ile wojowników w głębi, nie, ja pierdzielę. Cała armia. Dobra, ładnie zsiekani, tu jeszcze kolejni. O, złom. Złom się przyda. Każdy ziom zbiera złom. Dobra, idziemy tutaj teraz. Nie, no ile was tu jest? Kurde, czempion głębin. Giń. Taki czempion napadł na trzy strzały. Taki czempion ciota, tak zwany. Dobra. Co ja gadam w tym odcinku? Jakieś same głupoty. Chociaż w sumie tylko w tym odcinku. <laughs> Przewiększałości gadam głupoty. Dobra, to jakiś ołtarz. Może coś tu ciekawego leży. Wow, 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 a tutaj tak dużo kupek takich ciekawych. Ulepszone buty to ble. To będzie na sprzedaż. Oj, podniosłem coś. Co, co to podniosłem? Nie, to podniosłem. Hmm, no dobra. Obie, obie są mechowe te bronie. Na sprzedaż, na sprzedaż i monetki, dobra. Hmm, gdzie by się tu udać teraz, bo w sumie... Hmm. Dobra, chodź może tędy. Tylko że ja tędy chyba nie przejdę, to jest zawalone, no. Dobra. Tu ruszajmy w takim razie tam. Aha, bo na ciemno jest dolny poziom, a na jasno jest tak górny, dobra. Duże te jaskinie, naprawdę duże. I powiem wam, nie wiem gdzie tu iść teraz w następnej kolejności. Dobra. Proszę ginąć, proszę ginąć. Jakaś obrączka, ale ma gorsze bonusy od mojego pierścienia aktualnego. Właściwie dwóch pierścieni. I ta muzyka jest creepy, naprawdę, nie? Nie podoba mi się to. Co my tu mamy? Znowu ci wojownicy. Skórzana ciężka szata, to może być dobre. Ale zaraz zobaczymy. Mm, nie, to nie jest dobre. Okej. Okay. Nie, strasznie duże to jest.
Duże, mroczne podziemia. To jest to, co mi się w hack and slashach podoba. Dobra, proszę mi tu zdychać. Raz, dwa, trzy. Dobra. Okej, jakieś... Wow, wow, wow! Ej, Donax szybki. Chyba szybka śmierć. <laughs> Dobra, jakiś wrogi bohater zabity. Wow, potionek, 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 bo ginąłem. Ja pierdzielę, nie zauważyłem w ogóle. Dobra. Okej, łatany płaszcz. O, łatany płaszcz. Kto by pomyślał, że to będzie lepsze. Dobra. O, w sumie fajnie wygląda ten płaszcz, podoba mi się. Karwasze jakieś, one pewnie będą gorsze, dokładnie, racje. Podnoś żywnościowe, hopok. Yy, to gorsze, dobra. No ale coś tu zawsze ciekawego sobie pozbieramy, prawda? Dobra. Tu jeszcze widzę, mamy spaczoną kaplicę. Możemy się tym zająć. Będziemy chyba mieli przy okazji punkt y, teleportu do tej kaplicy. Tylko <laughs> śmiesznie, poprzednią kaplicę też odpatrzyłem, jeśli takie słowo istnieje, a nie mogłem jej używać do tego teleportu, także nie wiem, jak to będzie. No dobra, dostaliśmy punkt poświęcenia, to mi się podoba. Jakiś hełmik taki mechowy, to będzie na sprzedaż. I... O, lepszy pas. E, gdzie on jest? Tutaj dziesięć pancerza, a bonusy ma... Dobra, ma bonusy. Dobra. Okej. To pokażcie mi te punkty poświęcenia, co my tu mamy właściwie. Czekajcie. Wow, to jest zablokowane. Ym, dobra, może najpierw zajmiemy się tą główną gwiazdą. pięć procent zdrowia, pięć zdrowia. A weźmy sobie to. Niech będzie te pięć zdrowia. Czemu nie, czemu nie? W sumie zdrowia mamy dosyć malutko, wydaje mi się, takim moim skromnym zdaniem. Tu jest wyjście już w ogóle z tej jaskini. Wow, kim ty jesteś? Starożytny golem, o cholera. Jakiś boss. Dawaj go, bohaterze. Ale on ginie szybko, patrzcie, masakra. Nie, wydaje mi się, że dobrze postać rozwijam, bo faktycznie e, strasznie dużo hapsa im schodzi. Co to jest? Jaki amulet! Ja pierdzielę. Zakładamy to od razu. Ile to ma bonusów? Przecież się ledwo mieści. Mieszczą się te bonusy. Kurde, jego mać. Ale fajne. Laska błyskawic. Yy, a to przebiegłości wymaga, jest w sumie gorsze. <laughs> Dobra. To weźmy złom też oczywiście. Będzie na sprzedaż. No dobra. Tyryryry. I tu jest wyjście. Hmm. Dobra, to moi drodzy, jeszcze tędy nie idziemy. Ja bym chciał zwiedzić do końca tą jaskinię, bo jeszcze trochę eksploracji nam tu zostało. I nie chciałbym jeszcze tam wychodzić właśnie.
Tylko teraz pytanie, gdzie ja się mogę udać w tą eksplorację? Tutaj. Mamy jakieś jeszcze przejście. Wybaczcie, że widzicie mapę przez chwilę, ale chciałem się zorientować, dobrze? Gdzie idziemy? No, tu jeszcze nas nie było. Dobra. Mm. Tu, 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 tu. Dobra, to mam identyczne. Okej, to już byliśmy. Gdzie my jeszcze nie byliśmy, to jest pytanie. A nie, patrzcie, przeciwnicy. Dobra, rozpadający się płaszcz, a to jest gorsze. Okej, widzę, że musimy przejść dołem jakby tam. A nie, tam jest zawalone przecież, to jak ja tam mam przejść? Czekajcie chwilę, muszę się zorientować. Wybaczcie, przez chwilę będę z mapą łaził, ale muszę się zorientować w tym. E, czyli ja muszę w tym momencie wejść tutaj. I przejdę później sobie... Dobra, okej, już widzę. Wybaczcie, że przez chwilę łaziłem z mapą, ale no mówię, trzeba się zorientować tutaj co i jak w tej sytuacji. Dobra, no i tu nas nie było faktycznie. Dzień dobry! Biesy. Czajcie mieć tak swojego własnego biesa, to by było świetne. Dobra. Okej, nie no, jeszcze trochę nam tu zostało do eksploru. Aj te pająki, cholera no. Skąd wy się bierzecie, kurde, ciecie? Proszę ginąć. Proszę ginąć. Dobra. O, jakieś bronie. Okej, zaraz zobaczymy. Co my tam ciekawego żeśmy wydropili. Pokaż pan. E, jakiś tasak, no dobra, no będzie na sprzedaż. To tak samo, złom. No, on nie dostał tym? Cholera. E, dobra, tu nic nie ma chyba. Dokładnie, tu już nic nie ma. Dobra, moi drodzy. I cała jaskinia chyba zwiedzona, wydaje mi się. Tak, bo tam nie przejdziemy, bo tam jest ta strefa detonacji. Dobra, czyli my musimy wrócić się do tego wyjścia. To myślę, że udamy się tamtym wyjściem i zakończymy sobie tam odcinek. Miejmy tylko nadzieję, że tam będzie szczelina. Bo jak nie, no to, <laughs> to mamy problem. <laughs> Teraz którędy tam iść? Chyba dobrze idę. Tak, idę dobrze, dobra. Pom, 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 pom. O, dzban. To ja. <laughs> Pozdro dla kumatych. Znaczy, mam nadzieję, że wszyscy ten żart zrozumieli. No podnieś mi to! Czasami ta postać jakoś nie reaguje na polecenia zupełnie, no. Dobra, this way, this way. No i dobra, ruszamy tutaj teraz. No, dobra. Jedziemy po tej drodze cały czas. No i miejmy nadzieję, że jak wyjdę z tej szczeliny, to... Le, szczeliny jaskini, To tam będzie właśnie jakaś szczelina, dzięki której będę mógł się tam tepać. Nie wiem, no zobaczymy. Wyjdźmy i zobaczmy, co tu nas czeka. W sumie nie były takie złe te jaskinie. Kurde, myślałem, że tu będą mnie tyrać. Przedmieścia Burrwitch, jesteśmy, moi drodzy. Dobra. I myślę, że na tych przedmieściach, w tym miejscu dokładnie sobie odcinek zakończymy. Mówię, że mamy te pół godziny. Za wiele, co prawda, w tym odcinku nie zrobiliśmy, no ale takie odcinki się zdarzają oczywiście. Szczelina na przedmieściach Burrwitch, a gdzie ona jest? Bo mi niby pokazuje, ale... Tu mi nie pokazuje. Dobra. Tu wszystko ładnie zwiedzone. Dobra, moi kochani. Także cóż, tu zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Grim Dawn. Na razie.